Niejednokrotnie już na łamach tego kanału wspominałem o tym, że bardzo lubię książki, które nie ciągną się w nieskończoność i zdecydowanie ponad objętość cenię sobie jakość literacką, cenię sobie historię, która ma zostać opowiedziana, ponieważ wiem już z doświadczenia, że dobra historia może zostać opowiedziana krótko, zwięźle. Nie musi być rozpisywana na setki, tysiące stronic, które pochłaniają czytelnika bez reszty, czyniąc go swoim niewolnikiem na całe lata. Oczywiście niektórzy takie historie kochają i właśnie to dla nich jest sens czytania. Dla mnie sens czytania leży w czymś innym, tak jak zawsze wspominam, ja lubię czerpać z tego rozrywkę. A skoro lubię czerpać rozrywkę, to lubię również tę rozrywkę w dowolnym momencie niemalże zakończyć. No i w ten oto sposób dochodzimy do finału serii, o której mówiłem już dwa razy na tym kanale, bo oto jest Arcymag Charlie N. Holmberg, tłumaczenie Monika Wiśniewska, czyli tom trzeci i ostatni serii, którą poznaliście przy omówieniu Szklanego Maga, czyli tomu drugiego, no i wreszcie Papierowego Maga, czyli tomu pierwszego. Co ciekawe, to jest chyba w ogóle jedna, jedyna seria, która doczekała się tego, że wszystkim tomom patronowaliśmy od pierwszego do ostatniego. Z czego to wynika? No, wynika to z tego faktu, że jest to po prostu seria, która prezentuje się nie tylko nad wyraz dobrze. Oczywiście tutaj nie patrzcie na tom drugi, bo on jest w wersji prebooka. Spójrzcie sobie na tom pierwszy i trzeci, bo te zdecydowanie wyglądają bardziej atrakcyjnie. Natomiast jest to taka seria, która od samego początku do samego końca skradła moje serce, mimo że nie pozbawiona pewnych wad. I dzisiaj właśnie przy okazji tomu trzeciego, o ile pierwszy i drugi omawiałem razem z czytaczową, to dzisiaj pozwolę sobie wejść troszeczkę głębiej w tę historię, po to, żeby skierować ten film w gruncie rzeczy do tych, którzy być może jeszcze Papierowego Maga nie poznali i zastanawiają się właśnie w tej chwili, czy warto poznać, no i też do tych, którzy zastanawiają się, czy warto sięgnąć po zakończenie. Tom trzeci, ostatni tom tego cyklu. Zacznijmy w ogóle takie dwa słowa wstępu dla tych, którzy być może usłyszeli o tej książce po raz pierwszy, bo na przykład trafili na strefę czytacza po raz pierwszy. Papierowy mag. Ceony jest dziewczyną, która chce się kształcić na maga. W tym świecie, w którym mamy do czynienia, właściwie, no to jest świat normalny, powiedzmy, to tylko jego magiczna wersja. Mamy do czynienia z Londynem i dziewczyna chce uczyć się sztuki magicznej. Tyle, że tutaj sztukę magiczną trzeba sobie wybrać i trzeba zdecydować już na początku swojej drogi, jaką dziedziną magii chce się parać. Czy zwiąże się z papierem i będzie wykonywała najróżniejsze magiczne sztuczki właśnie związane z tym materiałem, czy też ze szkłem, może też z żelazem, no metalem właściwie. Opcji jest wiele, ale decyzja o połączeniu z danym materiałem, decyzja o poświęceniu swojego życia na kształceniu się właśnie w tej jednej konkretnej dziedzinie jest ostateczna i nieodwołalna. No, no i na domiar złego okazuje się oczywiście, że Ceony, czyli główna bohaterka tej historii, Zostaje, że tak powiem, przydzielona do tej najmniej pociągającej formy magii, jaką jest właśnie papier. Papier, który no, nie kojarzy się z czymś wielkim, z czymś epickim i raczej próżno spodziewać się tutaj jakichś wielkich efektów. Tak zaczyna się ta historia. Zacznijmy od tego, że wszystkie te trzy tomy przedstawiają nam kształcenie się Ceony właśnie w dziedzinie magii i kończy się to wszystko w zasadzie na wielkim egzaminie, który ma zweryfikować, czy nasza bohaterka nadaje się do tego świata, czy też nie, czy wszystkie jej plany się spełnią, czy też zginie gdzieś pośród innych, którym najzwyczajniej w świecie się nie udało. Co mi się w Papierowym Magu podoba, poza objętością, bo zauważcie, że te książki są bardzo oszczędne, jeżeli chodzi o swoją objętość, to jest fakt, że mimo tej oszczędności literowej, wyrazowej, słownej, one są bardzo treściwe, opowiadają tę historię w taki sposób, gdzie ja nie miałbym powodu do tego, żeby wcisnąć choćby jedno dodatkowe słowo. Holmberg w bardzo fajny sposób opowiada tę historię, przede wszystkim skupiając się na tych rzeczach istotnych i przedstawiając w zasadzie trzy bardzo różne książki. To jest w ogóle rzecz, która mnie zaskoczyła, bo o ile Papierowy mag to jest taka książka, która gdzieś balansuje pomiędzy światem realnym a metaforycznym światem, czy też wręcz mógłbym pokusić się o stwierdzenie, że cechuje tę powieść taka baśniowa otoczka, otoczka mrocznej baśni. O tyle tom drugi to już jest zupełnie inny klimat, bo mamy tutaj do czynienia przede wszystkim z większą liczbą dynamicznych ujęć, scen, walk, yy, też jest bardziej krwawo. No i wreszcie tom trzeci, Arcymag, który znowuż gdzieś jest kontynuatorem tego tomu drugiego, bo jednak troszkę tych scen jest. Mamy do czynienia tutaj z polowaniem, powiedzmy z takim thrillerem lekkim, yy, i faktycznie widać, że te książki gdzieś odbijają od siebie, nie prezentując w zasadzie tego, co poprzedniczka. I to jest fajne, tyle że no tom trzeci na pewno ma bliżej do tomu drugiego niż do pierwszego. Ja też muszę powiedzieć, że tom pierwszy jest moim absolutnym faworytem. Wydaje mi się, że jednak Holmberg w Papierowym Magu weszła na taki poziom i przedstawiła tę historię w taki sposób, że najbardziej ona do mnie trafiła. Jednakże nie mógłbym powiedzieć, że żałuję czytania tomu drugiego czy trzeciego, bo strasznie mnie zaciekawił ten świat, przede wszystkim właśnie ta prezentacja magii, przedstawienie sposobu, w jaki uczniowie kształcą się i w jaki sposób ta dziedzina magii łączy się z życiem tego adepta, z życiem człowieka, który chce ją praktykować w taki, a nie inny sposób. W jaki sposób magia oddziałuje na świat i co by było gdyby. To jest wiele pytań, które się w tych książkach pojawiają. Przede wszystkim to jest też droga, ja bym powiedział, taka alternatywna dla choćby Harry'ego Pottera. Oczywiście wydaje mi się, że Papierowy Mag jest skierowany do nieco starszego odbiorcy, być może gdzieś tam na poziomie ostatnich tomów Harry'ego Pottera, bo to też nie jest książka dla dorosłych, ale tak, jest skierowana troszkę do innego odbiorcy i tutaj myślę, miłośnicy Harry'ego Pottera mogą mieć niezłą frajdę w Po, w podglądaniu sposobów, w jaki tej magii się Ceony uczy. Tego, że tak naprawdę tutaj każdy wielki mag ma pod swoją pieczą jednego praktykanta, w tym przypadku praktykantkę, i poświęca się temu, żeby nauczyć ją wszystkiego, co wie, przygotować do egzaminu i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest już zupełnie inny sposób uczenia tej magii, zupełnie odbiegający od tego, co żeśmy poznali choćby w przypadku Hogwartu. Z drugiej zaś strony to dzielenie magii, gdzie ta magia jednak wymaga jakiejś takiej praktyki, poświęcenia i lat nauki, to też jest bardzo, bardzo fajna rzecz. To jest, to jest według mnie największy atut tej historii, historii, która ma w sobie również wątek romantyczny. Ja przyznaję to szczerze, nie jestem fanem tego wątku romantycznego i jakoś nieszczególnie mnie on urządzał, ale nie przeszkadzało mi to w żaden sposób w tym, żeby tę historię pochłonąć, żeby zobaczyć, jak to się tam dalej rozwinie, bo to jest naprawdę ciekawa sprawa. To jest teatr bardzo niewielu aktorów, powiedziałbym, bo nie znajdziemy w tych książkach bohaterów bez lików. W zasadzie każdy tom mógłby się poszczycić tym, że występuje zaledwie kilka postaci, ale to jest też dowód, że można taką historię opowiedzieć niejako z rozmachem, ale bez jakiejś przesady, bez wciskania na prawo i lewo wątków, które tylko gdzieś tam będą wpływały na to, że te tomiki staną się coraz grubsze i że będą rozwleczone po prostu w nieskończoność. Jakkolwiek lubię czasami sięgnąć sobie po jakąś bardziej objętościowo pokaźną historię, tak Papierowy Mag zdecydowanie urzeka mnie tym, że w przypadku tej serii, tego cyklu mogę czytać książki krótkie i czerpać z nich nie lada frajdę. Są tu jakieś małe błędziki, jakieś małe gdzieś tam potknięcia, tym bardziej, że y, mamy tutaj przedstawiony świat jednak z przeszłości, powiedzmy gdzieś, nie wiem, ja bym go ułożył gdzieś w granicach przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku umiejscowiłbym akcję tego świata i są takie pewne potknięcia, które czasami sugerują, że jednak autorka nie do końca czuła te czasy, ale też to nie są na tyle znaczące dziury fabularne, żeby gdzieś tam zaburzać przyjemność z lektury. Przynajmniej w moim przypadku nie zaburzało. Czytałem to dla rozrywki, dla przyjemności i strasznie się z tego cieszę. Czy finał mnie usatysfakcjonował? Bo skoro to ma być film o arcymagu, o tym tomie trzecim, cóż mogę wam powiedzieć? Satysfakcjonował mnie finał, aczkolwiek to też nie jest taka historia, która ma wzbudzać jakiś ogrom emocji, która ma sprawić, że nasz, jak na szpilkach czekamy do ostatniej strony, nie wiedząc, co się wydarzy, że drżymy jako my, czytelnicy, nieświadomi tego, jakież to niespodzianki, jakież to pułapki autorka przygotowała na nas na łamach tej historii. Nie, to jest zdecydowanie taka historia, w której łatwiej jest przewidzieć, co się wydarzy, jak, do te, jak, to, jak to się wszystko skończy, ale to też mam, odnoszę takie wrażenie, że jest cechą, która od samego początku tej historii gdzieś funkcjonuje.
Nie chodzi tutaj o wielkie odkrycia, o wielkie rewelacje, ale po prostu o wczucie się w ten świat, wczucie się w tę historię, o trwanie tu i teraz, nie myślenie, nie wybieganie za bardzo w przyszłość, bo to jest chyba taka rzecz, która wydaje mi się jest tutaj no, nad wyraz mocno zaznaczona. Dla mnie bomba, bo też, też sprawia to, że inaczej podchodzę do tych książek, mogąc cieszyć się każdą stroną, a nie jedynie wyczekiwaniem na to, co będzie, bo to jest z kolei domena tych wielkich fantastyk epickich młodzieżowych, gdzie w zasadzie wszystko to, co tu i teraz nie ma większego znaczenia, bo to, co dopiero będzie, to będzie coś. Nie, tutaj ta historia pozwala cieszyć się każdą kolejną stroniczką. Ja się strasznie cieszę. Jest mi też trochę smutno, tak paradoksalnie, że to już jest koniec tej historii, bo szybko się ona skończyła, ale z drugiej strony myślę, że gdzieś tam w moim sercu, bynajmniej nie papierowym, zagrzeje sobie miejsce na dłużej i że dłużej będę gdzieś powracał do tego schematu w ogóle przedstawienia magii, dziedzin magii i praktyki, bo to było naprawdę coś fajnego, coś ciekawie przedstawionego. Jeżeli chcecie sięgnąć po książkę, która nie pochłonie wam miliona wieczorów, która nie sprawi, że będziecie musieli zapomnieć o życiu na dłuższy czas i po prostu macie ochotę sięgnąć po książkę, która nacieszy was tu i teraz, możecie ją pochłonąć w jeden wieczór. Papierowy mag. Tom pierwszy, Szklany mag, tom drugi, no i wreszcie Arcymag, tom trzeci. Polecam. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać, czy sięgaliście już po papierowego maga, który zresztą w ogóle prezentuje się pięknie, bo powiedzmy sobie to szczerze, te książki prezentują się fenomenalnie. Czy macie to w planach i jakie są wasze odczucia, jeżeli chodzi o serię? Jeżeli chcecie pisać spoilerowo, to zaznaczcie koniecznie w komentarzu, że wasza opinia, wasz komentarz zawiera spoilery, żeby nie psuć przyjemności z lektury tym, którzy jeszcze po te książki nie mieli okazji sięgnąć. Tyle ode mnie. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło. Cześć!